Witam Was na koncercie finałowym Ryglickich Dni Muzyki Chrześcijańskiej w Ryglicach. Kochani, dzisiaj będziemy słuchać laureatów konkursu piosenki religijnej, którego przesłuchania odbyły się w piątek w zabytkowym spichlerzu. Dlatego wszystkich Państwa raz jeszcze chciałbym bardzo, bardzo serdecznie przywitać, zaprosić tutaj przed scenę, żebyście Państwo mogli dobrze słyszeć, widzieć. Jest nawet namiot, także można się tam trochę słodzić. Witam w sposób szczególny włodarzy naszej gminy, a więc burmistrza gminy pana Pawła Augustyna, jak i również księdza proboszcza, u którego gościmy tutaj przed kościołem, księdza prałata Franciszka Kuczka. Kłaniam się pięknie również przewodniczącemu Rady Miejskiej w Ryglicach, panu Markowi Dudowiczowi. Cieszę się, że ze szczęściem na pewno przyjechali do nas kominiarze i tutaj się kłaniam panu prezesowi Wiesławowi Zabawie, który jest prezesem Międzywojewódzkiego Cechu Kominiarzy. Witam bardzo serdecznie media, które będą relacjonować to wydarzenie i pewnie powiedzą bardzo wiele pięknych rzeczy o tym wydarzeniu, jakie od wielu, wielu już lat dzieje się tutaj u nas w Ryglicach. Drodzy Państwo, przed nami wspaniała uczta popisów wokalnych, muzycznych naszych laureatów, ale nim to nastąpi, odczytam protokół jury, które właśnie oceniało naszych uczestników i wtedy również wręczymy dyplomy i nagrody wszystkim. Więc proszę teraz chwilę o uwagę, aby nadać rangi temu protokołowi. Ja poproszę tutaj na scenę już pana burmistrza naszej gminy, pana Pawła Augustyna i księdza prałata Franciszka Kuczka, którzy będą również wręczać nagrody i dyplomy, bo to się będzie łączyło z odczytaniem tego protokołu. Więc w obecności naszych tutaj włodarzy odczytuję protokół 26. Regionalnego Konkursu Piosenki Religijnej Chrześcijaninem Być, rok 2023.
Jury konkursowe w składzie Romuald Gębala, muzyk, pianista, kompozytor, aranżer, autor licznych opracowań na chóry i zespoły instrumentalne, m.in. twórca hejnałów do różnych sanktuariów na terenie Małopolski i Podkarpacia, dyrygent chórów jednorodnych i mieszanych. Pani Katarzyna Rąpała, wokalistka zespołów muzyczno-instrumentalnych, jak i w reklamach radiowych, kompozytorka piosenek o tematyce religijnej, prowadzi swój kanał YouTube z własną twórczością, tworzy oprawy muzyczne w rodzinnym zespole na uroczystościach religijnych. Ksiądz Robert Piechnik ze Zgromadzenia Księży Filipinów w Tarnowie, który jest również muzykiem, instrumentalistą tarnowskiego Big Contest Band. I Janusz Siemek, specjalista do spraw promocji Centrum Kultury, Promocji i Turystyki w Ryglicach, muzyk, organista. Po przesłuchaniu 28 uczestników przyznało następujące miejsca i nagrody. I teraz rozpoczniemy właśnie wręczanie dyplomów i nagród, żeby się nie dublować. Rozpoczniemy od dyplomów udziału w naszym konkursie, a więc tym, którym się w tym roku jeszcze nie udało, ale to jest dobry prognostyk na to, aby powalczyć w roku następnym. Więc będę prosił teraz o odebranie dyplomów udziału. O odebranie dyplomu za udział zapraszam na scenę Jakuba Zygadło z Centrum Kultury, Promocji i Turystyki w Ryglicach. Tak, zaprezentujemy Cię właśnie tutaj. Tak, oczywiście zostaniesz z nami, dlatego że zrobimy sobie na końcu jeszcze takie wspólne zdjęcie. A teraz proszę na scenę Honoratę Piekarę z parafii Błogosławionej Karoliny w Tarnowie. Czy jest? Ale jeśli może ktoś odebrać, to jak najbardziej. Tylko przekazać trzeba. Taki mały szczegół, ale dobrze. Więc to już tutaj poprosimy też uczestniczkę, bo poznaję. Na scenę proszę teraz Natalię Galas ze Szkoły Podstawowej imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego w Ryglicach. To przekażemy. Na scenę zapraszam Alicję Morawską, również ze Szkoły Podstawowej imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego w Ryglicach.
Też nie ma, nieobecny. Dobrze, też przekażemy, natomiast na scenę w takim razie proszę Julia Biernat z Dębna, z studia Crystal Voices Sylwii Pasek. Dębno też nie dojechało. Wiadomo, te dyplomy nie są aż takimi ważnymi jak tego, ale to kiedyś może wam zabraknąć takiego wspaniałego dyplomu. Każdy dyplom jest ważny, kochani. Izabela Oleś ze szkoły podstawowej imieniem Jana Pawła II w Joninach. Też nie ma. Dominika Wierzgacz z Gminnego Centrum Kultury i Czytelnictwa w Szerzynach. Ale pani może odebrać, tak? To zapraszamy tutaj. Jest jakiś młody uczestnik, niech się już oswaja ze sceną. Nie wiadomo, za 2-3 lata może już tutaj stanie. Dobrze, zapraszamy. I jeszcze przedstawicieli zespołu Harmonia z Niepublicznej Szkoły Podstawowej imieniem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki w Łękawce. Czy jest ktoś ze szkoły podstawowej? Nie ma, nie ma, tak? To my przekażemy. Dobra, natomiast teraz emocje będą rosnąć, dlatego że zacznę już poprosić tutaj na scenę uczestników, którzy zdobyli uznanie i wyróżnienie w swoich kategoriach wiekowych. I tak, na scenę proszę Lilianę Gądek z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Porębie Radlnej. Wyróżnienie. I również już zostaniesz nagrodzona, bo mamy już dla Was nagrody. Nagrody ufundował organizator, czyli Centrum Kultury Promocji Turystyki w Ryglicach oraz Starostwo Powiatowe w Tarnowie. Dobrze, mamy Lilianę. Natomiast teraz na scenę proszę Anielę Stec z Klubu Kultury w Swoszowej. Jest. I zostajesz tu z nami, zostajesz. Nie uciekasz, bo będziemy robić sobie wspaniałe zdjęcia później. Na scenę proszę teraz Antosię Łakomy z Pałacu Młodzieży w Tarnowie, która zdobyła trzecie miejsce w kategorii dzieci od lat 7 do 10. Tak, była. No tak.
Dobrze. Zostajesz tu z nami. Na scenę teraz poproszę Anię Tarchałę ze studia wokalnego Talent w Tarnowie, która zdobyła drugie miejsce w tej kategorii. I na scenę zapraszam teraz Gabriela Adamowicza z niepublicznej, niepłatnej Szkoły Podstawowej w Tarnowie, który zajął pierwsze miejsce w tej kategorii. Dobrze, przechodzimy teraz do kategorii dzieci starszych, a więc lata 11 do 15. I na scenę zapraszam Gabrielę Bajorek z zespołu szkolno-przedszkolnego imieniem świętego Maksymiliana Maria Kolbego w Zalasowej, który zdobył wyróżnienie. Zdobyła wyróżnienie. Tak, Gabrysia zostaje z nami, natomiast na scenę również bardzo proszę teraz Szymona Mitoraja z Gminnego Centrum Kultury i Czytelnictwa w Czyżynach, który również zdobył wyróżnienie. Wyróżnienie również zdobyła Natalia Hyc z Pałacu Młodzieży w Tarnowie. Zapraszam Cię tu bardzo. To nie odchodź, nie odchodź, bo jeszcze tutaj przyjdziesz może. <laughs> A lubi wchodzić i schodzić. Świetnie, to urodzona artystka. Dobrze. Również wyróżnienie w tej kategorii zdobył Mikołaj Adamowicz z niepublicznej, niepłatnej Szkoły Podstawowej w Tarnowie. Na scenę teraz zapraszam laureata, a właściwie laureatkę miejsca trzeciego w tej kategorii, Oliwię Bajbor ze studia wokalnego Talent w Tarnowie. Dobrze. Odbierze kolega, ale kolega chyba nawet nie schodź, nie schodź, dlatego że drugie miejsce zajął Szymon Hatała z Pałacu Młodzieży w Tarnowie.
Dobrze. I dyplom za miejsce pierwsze otrzymuje Daria Krzywoń z Centrum Kultury Promocji i Turystyki w Ryglicach. Dobrze, więc teraz chciałbym zaprosić na scenę przedstawicieli kategorii młodzieżowej, a więc dzieci jeszcze nieco starszych. W tym roku było tylko dwie uczestniczki akurat w tej kategorii, obydwie zostały nagrodzone miejscem na podium. Miejsce trzecie zdobyła Aleksandra Wiejaczka z Pałacu Młodzieży w Tarnowie. Zapraszamy Cię do bardzo. Tak, to jest trzecie wejście Oli na scenę. Najbardziej zapracowana uczestniczka. Miejsce drugie w kategorii młodzieżowej zdobyła Julia Rąpała z parafii pod wezwaniem Jakuba Starszego Apostoła w Tuchowie. Julii chyba nie ma, bo ona dzwoniła, że nie ma za bardzo jak się dostać, więc przekażemy Julii tą nagrodę. Natomiast teraz chciałbym na scenę zaprosić przedstawicieli zespołów, które uczestniczyły w naszym konkursie. I tak, wyróżnienie w kategorii zespołów zdobył zespół Panda ze szkoły podstawowej imieniem Jana Pawła II w Joninach. Proszę przedstawicieli na scenę. Dobrze, no to przekażemy jakoś tutaj w jakiś sposób. Miejsce trzecie w kategorii zespołów zdobył zespół Melodia ze szkoły zespołu szkolno-przedszkolnego imieniem świętego Maksymiliana Maria Kolbe w Zalasowej. O, świetnie, to są przedstawicielki, nawet cały zespół i bardzo dobrze. Dyplom za zajęcie drugiego miejsca w kategorii zespołów zdobył duet Sisters Klara i Matylda Smoła z Pałacu Młodzieży w Tarnowie.
Dobrze, zostańcie tu z nami. Natomiast miejsce pierwsze w kategorii zespołów zdobył zespół Melodyjka ze Szkoły Podstawowej imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego w Ryglicach. No, są u siebie, to mogą liczyć na nieco silniejsze wsparcie. Dobrze, zespół tutaj proszę do odbioru, do księdza prałata, do pana burmistrza. Natomiast na koniec zostawiliśmy sobie tą nagrodę główną od wielu, wielu już lat, odkąd właściwie ten konkurs jest taką częścią szerszą festiwalu Ryglickich Dni Muzyki Chrześcijańskiej. Postanowiliśmy, by wręczać nagrodę główną, czyli nagrodę Grand Prix. Wiadomo, festiwal to taki czas, kiedy spotykamy się z różnych okazji. Tych okazji było kiedyś może więcej, dzisiaj może mniej, ale to zawsze jest okazja przy festiwalu, aby na takie spotkania. I na festiwalu powinno się wyłapywać takie osobowości ludzi czy uczestników tego konkursu, którzy wywarli największy wpływ. To wcale nie jest łatwe wyłuskać podczas konkursu taką osobę. To właściwie jest intuicja, ale ta intuicja okazuje się, że jeżeli się skupimy bardzo, to ona się bardzo często potwierdza. Bo proszę Państwa, Grand Prix w tym konkursie roku 2023 zdobyła przygotowana przez laureatkę Grand Prix, która zdobyła kilka lat temu taką nagrodę. To się tak ziściło, że dzisiaj jest już uznaną wokalistką, wykształconą, sama uczy i jej wychowanica Martyna Jarek z Dobrych Dźwięków, Edukacja Muzyczna w Ryglicach, zdobywa tą nagrodę główną Grand Prix. Więc klamra się zamknęła. I teraz bardzo proszę pana burmistrza, księdza prałata i uczestniczkę do przodu, bo teraz będzie ten moment dla mediów, wręczenie tej głównej statuetki. To przechodzi do historii na pewno i kto wie, jak znowu losy się potoczą. Może tak jak i w przypadku Kasi Wnęk, która ją właśnie przygotowała.
Bardzo lubimy takie historie, my ich nie piszemy, pisze pewnie sam Pan Bóg, ale cudownie się to ziściło. My sobie teraz wszyscy razem zrobimy takie zdjęcie. Zdjęcie wszystkich uczestników konkursu. I spróbujmy się uśmiechnąć. Co prawda zapisujemy się w historii, ale to wcale nie musi być taki bardzo poważny akt. Możemy się uśmiechać. Kiedyś to zdjęcie będzie bardziej lubiane. Dobrze, bardzo dziękujemy wszystkim reporterom. Teraz jeszcze nie odchodźcie, bo jeszcze o takich parę słów poproszę naszych gospodarzy, więc księdza prałata, pana burmistrza, do uczestników i do nas wszystkich.
Bardzo się cieszymy, że możemy kolejny raz gościć przy naszej świątyni taką piękną akcję religijną, a połączoną także i z działalnością naszej gminy. Pragnę wyrazić to podziękowanie i złożyć na ręce pana Stanisława, który jest taką duszą tej akcji, tego konkursu. Zabiega każdego roku o to, żeby jakoś to wszystko dopiąć i rzeczywiście się udaje. Był czas pandemii, że nie mogliśmy, ale potem już nastąpił powrót i jesteśmy tutaj. I zaznaczam, że bardzo mi zależy na tym, żeby finał odbywał się właśnie no tutaj przy tej świątyni, bo ona ma już swoje lata, jest takim pięknym dziełem i ona właśnie nas tak wszystkich przyciąga. Bywały czasy, że pogoda nie sprzyjała, więc finał odbywał się także i w kościele. No cóż, piosenka religijna towarzyszy nam od wielu, wielu lat. Pieśni religijne znamy z liturgii, ze mszy świętej, w kościele. Natomiast piosenka religijna przyszła właściwie po Soborze Watykańskim II i na terenie polskim to taką duszą tego przedsięwzięcia był sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki. Postać dzisiaj jest bardzo aktualna.
bo toczy się proces o wyniesienie go na ołtarze. Więc nawiązuję do tego ruchu księdza Blachnickiego, ruch Światło Życie, oazy, wakacje, to lata już 60., 70. i rozwój 80., mimo trudnych czasów, ale zawsze się odbywały. I ten ruch oazowy ładnie połączył wypoczynek także z takim życiem religijnym. I życiu religijnemu zawsze towarzyszy też i piosenka, pieśń. Dlatego nie sposób nie przypomnieć, że mamy mnóstwo wydań śpiewników religijnych, piosenek, z których korzystamy i na katechezie, ale także podczas oaz, które prowadzimy, które są prowadzone także przez i parafie, a także i poszczególne diecezje w naszej ojczyźnie. Stąd piosenka religijna jest takim wypełnieniem i takim dopełnieniem do naszej liturgii mszy świętej. Korzystamy z niej podczas i tego ruchu oazowego, wypoczynkowego, ale także licznych pielgrzymek, a także i takich towarzyskich spotkań. I to jest bardzo piękne, że wykonujemy te piosenki. No cóż, nie wspomnieć świętego Jana Pawła II, który tak pięknie powiedział o pieśni oazowej. O pieśni oazowa, która prowadziła mnie przez całe życie. To Pan kiedyś stanął nad brzegiem. I to wszystko ładnie się tak zamyka. Dzisiaj może troszeczkę są inne czasy, ale kultywujmy właśnie tę formę modlitwy, przekazu, ewangelizacji, bo przecież ta pieśń prowadzi nas przez życie i prowadzi nas do Pana Boga. Dlatego wszystkim finalistom serdecznie gratuluję. Cieszę się, że jesteście tutaj razem z nami i myślę, że za rok znowu się spotkamy po to, żeby jeszcze bardziej się ubogacić. Jeszcze raz dziękuję i życzę miłego odbioru. Szczęść Boże.
Bardzo dziękujemy księże prałacie za te ciepłe słowa i proszę jeszcze teraz burmistrza gminy naszej gminy pięknej Ryglice o to, aby też coś do nas miłego powiedział.
Najpiękniejszej, szanowni Państwo, gminy Ryglice. Ja pracowałem 20 lat w Warszawie. Jak przyjeżdżałem na weekend z Warszawy do domu, to na Woli Lubeckiej, jak wyjechałem na najwyższy punkt, tak, to stanąłem sobie samochodem i 5 minut oddychałem świeżym powietrzem naszym, tak, i patrzyłem na piękne nasze tereny. Gmina Ryglice mi się bardzo podoba, jest naprawdę piękna. Dziękuję księdzu dziekanowi, dziękuję przede wszystkim za to, że wspólnie możemy organizować konkurs pieśni religijnych panu Stanisławowi, ale również pani dyrektor Teresie Lisak, której niestety zdrowie nie pozwoliło dzisiaj z nami tutaj być, a co roku z nami na... Proszę?
Od samego początku co roku była z nami właśnie na przeglądzie. Szanowni Państwo, gratuluję młodym wykonawcom. Urząd Gminy to nie tylko świeckie sprawy, ale również dbamy o to, żeby mieszkańcy mogli również spotkać się na takim konkursie piosenki religijnej. Współpracujemy z księdzem dziekanem, tak żebyście Państwo mieli coś i do chleba, ale również coś do ducha. Także życzę wszystkim przyjemnego słuchania tych pięknych, pięknych pieśni religijnych, które wykonają nasze dzieci, którym jeszcze raz gratuluję. Dziękuję bardzo.
Tak, bardzo dziękujemy. No i razem z panem burmistrzem, z księdzem prałatem naprawdę bardzo serdecznie wszystkich państwa zapraszamy na ten koncert laureatów, bo to będzie naprawdę wspaniała godzina pięknych przeżyć muzycznych, duchowych i kto wie jeszcze, co przyniesie taki koncert. To zawsze jest pewna niewiadoma i dlatego lubimy przychodzić na koncerty. Wam, drodzy uczestnicy, już dziękujemy. Laureaci wiedzą, kto zacz. Już teraz proszę, aby przygotowały się dzieci z tej grupy najmłodszej, więc Antosia Łakomy, Gabriel Adamowicz i Ania Tarchała, bo od was rozpoczniemy ten koncert. Powiem i przedstawię instruktorów, bo to ich praca, często wieloletnia, daje takie rezultaty, że później możemy słuchać już wspaniałych tutaj wykonań estradowych. Więc do was wszyscy instruktorzy się tutaj zwracam i pięknie wam dziękuję, kłaniam się wam za waszą pracę. Sam też trochę to robię, więc zdaję sobie sprawę, ile trzeba w to włożyć serca, ile trzeba w to włożyć ducha i ile pracy. Również kłaniam się pięknie i witam, jeżeli są z nami, rodziców tych dzieci, bo to też ich decyzja, też ich czas, czasami pieniądze, aby pomagać, aby te dzieci zawozić na te zajęcia. To też ich zasługa, więc cudownie, że staracie się o to, aby wasze pociechy rozwijały się w pełni, nie tylko edukacyjnie, ale również duchowo, bo muzyka bardzo ubogaca.